Wielu komentatorów pasjonuje fakt, kogo w tych wyborach poprze Polonia amerykańska. Czy kandydata, który jest umiarkowany, czy raczej bardziej egzotyczny. A egzotyczny, jak wiadomo, w pierwszej kolejności zamierza odesłać Polonię z powrotem do domu.
Donald Trump jest bardzo popierany przez naszych ludzi i ponieważ to jest bardzo dobry człowiek i on jest nasz człowiek, ponieważ wyrzuci wszystkich imigrantów z naszego kraju i będziemy mogli na paradę chodzić sami.
Debaty polityczne, jak wiadomo, to stek kłamstw. Amerykanie może i uwierzyli w słowa kandydatów. A Polonia amerykańska? Zapewne nie. Bo Polonia amerykańska doskonale wie, że są trzy rodzaje prawdy. Święta prawda, to jest prawda i ta trzecia prawda. Donald Trump i jego żona są ze sobą tak zespoleni jak dwie oprawki do okularów. Ona splagiatowała Michelle Obamę z przemówienia sprzed 8 lat. On na Twitterze splagiatował podziękowania Baracka Obamy żonie Michelle również sprzed 8 lat. Fantastyczne małżeństwo. Przemówienia Hillary Clinton podczas wieców wyborczych są tak pasjonujące, że zasypia na nich nawet jej mąż, Bill Clinton. A ostatnio usnęła sama Hillary. Donald Trump powiedział, że skoro Ameryka weszła do Iraku, to powinna ukraść iracką ropę. Ciekawe, co kradnie Donald Trump, odwiedzając różne kraje. Ale o tym w następnym odcinku. Hillary Clinton połowę wyborców Donalda Trumpa wrzuciła, jak sama powiedziała, do koszyka żałośników. Ciekawe, do jakiego koszyka bądź koszyczka wrzuci swoich zwolenników. Laureat Literackiej Nagrody Nobla, Bob Dylan, napisał nowy utwór Black Fork, Czarny Widelec, na cześć Polskiego Ministerstwa Obrony Narodowej. Już niedługo swoją drugą, ostatnią kadencję kończy prezydent Barack Obama. Amerykanie wybiorą jego następcę bądź następczynię. Jedna rzecz jest niezmienna od 225 lat. Brudne chwyty, nieczyste zagrania i pojedynek jak na Dzikim Zachodzie 1 na 1. W tym przypadku 1 na 1. Jeżeli chcesz poznać, jak wyglądała historia tych pojedynków, kup książkę Gra o Biały Dom. Tu wszystko jest opisane.